Dziś zapytam Polaków, dlaczego Rafał Trzaskowski i Donald Tusk nie pojawili się na Marszu Niepodległości.
Bo to zdrajcy narodu. To ciężko, żeby tutaj byli.
Nie wiem, czy lubią Polskę, czy nie, czy bardziej Brukselę.
No bo wstydzą się, że są Polakami. Robią wszystko, żeby nie być Polakami. Robią wszystko, żeby pozbawić nas krzyża, naszej wolności i niepodległości.
Donald Tusk zachorował na antypolskość. Polskość to nienormalność według Donalda Tuska.
Te flagi, które niesiemy w dłoniach, są mu obce, wolałby może przy innych flagach świętować.
To człowiek, który próbuje sprzedać własny naród, nie ma za grosz szacunku oraz odwagi wyjść do obywateli i ich za to przeprosić.
Takie pytanie mam, bo ludziom odmawiane są zabiegi, operacje, a tutaj w niedzielę.
Moim zdaniem pan Rafał Trzaskowski nie wiedział nic o Marszu Niepodległości.
Jak to nie wiedział?
No, po prostu nie wiedział. Gdyby wiedział, to na pewno by się pojawił.
Trzaskowski, ty skurwysynie!
Trzaskowski! Ci na imię. Dlaczego ani Rafał Trzaskowski, ani Donald Tusk nie pojawili się na Marszu Niepodległości?
Bo nie są Polakami.
To takie proste?
Tak, oni nie kochają tego kraju.
No bo nie są Polakami, to jacyś zdrajcy są.
Bo to Donald Tusk.
Nie ma honoru i wstydzi się w ogóle pokazać gdziekolwiek.
Bo jest Szwabem, jest sługą Niemców, a nie Polakiem.
Słyszałem, że jest chory.
Na co? Na głowę.
Na głowę.
Tak, chory. Chyba na wory.
Może operacja mózgu? Nie wiem, nie znam się. Nie kończyłem medycyny niestety.
Czyli Donald Tusk, gdzie masz mózg?
Dokładnie.
Może zasłabł po wyborze Trumpa. Bo to sługa Niemiec.
Panie, na zabiegu był.
Na jakim zabiegu?
No Z Warszawy takiego, co mu lizus taki, co mu wchodzi do życia.
Co sobie usuwał?
No.
Donald Tusk dlatego się nie pojawił na Marszu Niepodległości, ponieważ, jak wszyscy wiemy, musiał przejść planowany zabieg i dlatego nie świętuje, nie tylko, że nie ma go na Marszu Niepodległości, to nie świętuje Niepodległości, ale na pewno bardzo chciał być. To nie ulega wątpliwości. Oczywiście są tacy nienawistnicy, którzy mówią, że się po prostu przestraszył Polaków i dlatego nie przyszedł, ale to są przecież nienawistnicy.